Witam Was pięknie, a my dzisiaj wspólnie z Małgosią z Fundacji Serce Misia przygotowujemy wspólnie akcję charytatywną na rzecz dzieci, które potrzebują pomocy, a są chore na raka. Zobaczcie, miś urzęduje ubrany nabojowo, spodnie idealnie pasujące do Hammera. Oczywiście w tym momencie rozpoczynamy taką akcję i będziemy starali się pomagać dzieciom. W jaki sposób?
Żeby dzieci uczestniczyły w relacjach nagrywanych dla nich w fajnych miejscach z fajnymi ludźmi, a to pomoże dzieciom nie poddawać się w chorobie, walczyć zawsze, a miś Wojtuś jest tego przykładem i mówi wszystkim, że nigdy nie wolno się poddawać.
Czyli bohaterami jesteśmy dotąd, dopóki się nim czujemy.